Cześć, dzisiaj taki trochę nietypowy odcinek. Chociaż, czy tak do końca nietypowy? Zaczęło się wszystko od tego. Może widzieliście już kiedyś u mnie, ten kto ogląda filmy o autobusach, na przykład kultowych, ten może widział już te figurki, nie tylko je. No. Kucharz się najadł za dużo. Zaczęło się od tych figurek kupionych dziecku. No i potem padło pytanie, czy chcesz samochód smoka. Ja nie jestem modelarzem, nie, rob-, nie robię takich rzeczy po prostu. No ale jak pytanie padło, odpowiedź mogła być tylko jedna: chcę. No i dlatego musiałem zrobić coś takiego. Nie wiem, jak on się będzie, nie wiem, jak on się będzie prezentował w tak przybliżeniu. Na żywo wygląda całkiem ok, na pewno. I tak, powiem Wam, jak go po prostu zrobiłem. Na pewno dużo y, widać po prostu, nie trzeba mówić. Ale tak, tak jak mówię, nie jestem jakimś modelarzem. Nie chodziło tu też o jakieś idealne wykonanie. Wiadomo, że jakoś ten samochód z bajki, z animacji trzeba było jakoś przenieść do trzy D. Coś tam uprościć, coś tam dodać ewentualnie. Starałem się za dużo nie dodawać i nie zmieniać. Miała to być po prostu zabawka, którą będzie się dało bawić. Różne pomysły. Był pomysł, żeby zrobić z cienkiej sklejki i tak dalej. Róż, różne pomysły. No ale w końcu stwierdziłem, że spróbuję wyciąć z kartonu. I to zrobiłem z takiego kartonu, yy, który jest przekładany tym takim falistym papierem czy kartonem, jak to tam nazwać. I tak, wyciąłem sobie tak za jednym zamachem kształt. Nawet się udało mniej więcej. Żałowałem potem, że nie odrysowałem sobie więcej sztuk. Ale za, zrobiłem go za pierwszym razem, więc troszeczkę widać, że troszeczkę tam brakuje do ideału. Ale tak mówię, to miała być zabawka, no i nie wiedziałem też, co mi wyjdzie. Tak jak mówię, nie jestem jakimś tam, no trochę zakurzony widzę. Nie jestem jakimś tam modelarzem. W życiu zrobiłem oprócz tego jakieś śmieszne samoloty własnego pomysłu, Kurczę, chyba z dwadzieścia lat temu, może coś tam jeszcze gdzieś próbowałem, ale nie robiłem takich rzeczy. Więc tak, wyciąłem ten kształt, posklejałem ze sobą, zdziwiłem się, że wszystko pasuje. No i mówię tak, pomalować ten karton teraz, czy co zrobić? O, tu wam pokażę do czyszczenia różnych modeli, co używam. Tutaj troszeczkę się zakurzył, bo on stoi tak na otwartej przestrzeni. Ja sobie go przy okazji wyczyszczę. A, powiedzmy, że jest czysty. Może takie drobinki. No i została mi szpachla. Taka do drewna. I myślę, czy jakimś cudem to by się trzymało, bo nigdzie czegoś takiego nigdy nie widziałem, żeby ktoś coś takiego robił. No i na próbę wziąłem, wyciąłem taki kawałek prostokątny kartonu, zrobiłem z jednej strony, z drugiej tą, tą szpachlę. Kurczę, potem sprawdzam, a to się trzyma idealnie. No więc zrobiłem tak właśnie z tym modelem, że cały model jest pokryty, cały ten karton jest pokryty szpachlą dookoła. Jest on dosyć ciężki, jest jakby takie drewniane pudełko się zrobiło. Widać pod spodem tutaj jeszcze tą szpachlę, bo nie była pomalowana podłoga. I tutaj jest niezaklejony otwór, w którym też widać jeszcze, mamy tutaj nawet goły karton, który nie, celowo tego nie oklejałem już. I tu mamy tą szpachlę. Ona jest cała, cały samochód jest pokryty taką szpachlą. I bardzo dobrze się to trzyma. Na to zielona farba i tyle zrobione. Co z resztą? Yy... Jeśli chodzi o środek, to jest to modelina siedzenia, upieczona oczywiście. Yy... Teraz może szyba. Tak dojdziemy do, do kolejnej części środkowej. No szyba to są dwa kartoniki, wycięta ramka z nich, wsadzony plastikowy, przezroczysty plastik jako szyba, sklejone w środku, pomalowana rama. Taka część wymienna, gdyby na przykład podczas zabawy się zepsuła. Yy, Tutaj, żeby teraz to było dobrze widać, w środku ta deska rozdzielcza, jakby kierownica jest zbudowana z, ze śrubki, do tego są przyklejone plastikowe takie małe ramiona tej kierownicy i i jakaś uszczelka gumowa jako kierownica. To jest przykręcone śrubką. Tutaj widać, nie zaklejałem, widać te gwoździe i nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale są gwoździe i jest śrubka, która wychodzi. Kierownicę można wkręcić, wykręcić. Gwoździki można wyciągnąć w razie czego i po prostu wymienić całą tą część. To tak, to tyle. No tu oczywiście takie dodatki jak trąbka, też wykonana z modeliny. Tak samo jak światła. To może przejdźmy do przodu. Światła wykonane też z modeliny. Yy, tu wierzch, z wierzchu to jest plastik, który jest pomalowany od spodu farbą srebrną i porobione takie kreski. Nie wiem, czy to będzie widać, żeby było taki trochę jakoś to się ładniejsze trochę to światło. No i wy, wyskrobana dziurka z farby, żeby było widać jakby, że jest żarówka. Przód to też jest karton, czy tam kawałek papieru raczej, takiego sztywniejszego, pomalowany srebrną farbą. W środku jest taka szara, szara farba. Co teraz? Koła. Koła same są wykonane z nakrętek po napoju. Są to czarne nakrętki. Trzeba poszukać takich właśnie, no nie ma za dużo napojów, które mają czarne nakrętki i są bez napisów różnych, które są oczywiście nam niepotrzebne. No to jest naklejona podkładka. W, tutaj w środku, pod spodem jest druga nakrętka z mniejszego napoju, znaczy z mniejszego napoju, <laughs> tak naprawdę z większego. Po prostu mniejsza nakrętka z typowej takiej butelki półtora litrowej wody mineralnej na przykład. One są sklejone. Jeśli chodzi o... Tu troszeczkę widać, ale tak średnio pod siedzeniem wychodzi taka rurka, jest yy, widoczna. Jest to rurka kupiona w supermarkecie, odpowiednio przycięta. W nią jest wsadzone, co to było dokładnie zrobione? To było z elektrody spawalniczej, oczyszczonej, yy, która jest wsadzona w tą rurkę i na tym kręcą się koła. To nawet dosyć dobrze jeździ, tu troszeczkę może przyhacza. Może się to też troszeczkę wygięło po prostu, ale raczej pewnie jeździł. Aha, tu miałem sobie wyczyścić przy okazji. To sobie wyczyszczę. No i tak to wygląda. Rurka się po prostu... Jeszcze prędkościomierz z pineski zapomniałem powiedzieć.
No i właśnie w ten sposób jest zrobio-, są zrobione koła. Tak jak mówię, ja nie jestem jakimś idealnym yy, modelarzem, bo nie jestem wcale modelarzem. Skleiłem trochę tam samolotów, coś tam nawet ostatnio yy, troszeczkę do tego wróciłem, ale to tylko to. Tutaj widzimy też yy, ten, ten otwór. Miałem go zakleić, a zostawiłem, bo nie jest mi potrzebne jego zaklejanie jakoś. Tu też był pomysł, żeby zrobić w ogóle, yy, wsadzić jakieś baterie, zrobić oświetlenie, ale w końcu skończyło się w ten sposób. Zawsze to można zresztą zmienić. No i każdy sobie też może zrobić jak chce. Kolejna sprawa, też yy, nie tak do końca łatwa do znalezienia, ale jak tam pójdziemy do jakiegoś supermarketu, to powinniśmy znaleźć. Czyli błotniki. Wraz z tym tutaj, tą częścią. Błotniki. Czarna butelka plastikowa. Odpowiednio wycięta, połączona tutaj. Trzyma się w ten sposób, to wszystko wzmocnione jest. To jest przyklejone do nadwozia klejem. Jeszcze dodatkowo trzeba uważać, żeby sobie tu gdzieś nie pobrudzić delikatnie, żeby to, żeby to nam nie wyciekało. Drzwi, tu mogę się przyznać do jednego błędu, bo tu są wy, no, wydrapane, można powiedzieć, te szczeliny, pomalowane w środku farbą, czy też markerem, już nie pamiętam. Aha, jeszcze tutaj z plastiku klamka. I tutaj zrobiłem taki błąd, bo najpierw robiłem to, koła sobie przygotowałem, stał na tych małych nakrętkach, małych oponach, możemy powiedzieć, kołach. I zapomniałem, że tutaj będzie przychodzić jeszcze te duże koło i tu zrobiłem taki mały błąd. Mógłbym go tutaj poprawiać, ale to jest lekko wydrapane, więc troszeczkę by było widać, albo musiałem się naprawdę tam tym, tą szpachlą pobawić. I stwierdziłem, że to nie jest takie ważne, te drzwi mogą się w ten sposób jakoś tam otwierać. Mogę tu, mogę tu jeszcze na przykład dorobić kawałek takiego ciemnego, też ciemnej kreski by też było. Ale tak, to ma być zabawka, miała być, no i to wiadomo, tak robiłem, jak robiłem. W środku też jest tam zaznaczone. No. I to właśnie jest w ten sposób. To jest takie, nie jest to przezroczyste, na pewno nie na tyle, żeby to było widać, więc pasuje. Trzeba znaleźć odpowiedni, odpowiednią butelkę. To i to było z innych butelek. Także niestety <laughs> najdroższy, jeden, no trzeba trochę zainwestować, bo cztery napoje trzeba było kupić na koła. Jeszcze mam zapasowe i I te też, nie wiem czy dwa czy kupiłem. Także spora inwestycja naprawdę. No i oczywiście jeszcze trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że jak chcemy zrobić to i mamy figurki, te figurki z, z bajek fajnie są zrobione, naprawdę fajnie i nie są takie drogie, więc można sobie je kupić, można sobie zrobić też po prostu taki samochodzik sam. Trzeba pamiętać, żeby zrobić to w ten sposób, żeby one się mieściły. Czyli ja mam zrobione tak na styk. Smok się spokojnie mieści i z tyłu ma się mieścić kucharz. Takie było założenie, bo oni tam sobie jeździli, nie? Razem. Mieszczą się. No i mam taką scenkę. Na pewno mówię, jak ktoś ogląda autobusy P R L-u moje tam czy coś, to wiem, że któryś nagrywałem w ten sposób. Coś tam nagrywałem w ten sposób, że to było widać w tle gdzieś tam. Oczywiście tutaj Don Pedro się czai. Profesor żegna naszych bohaterów, gdzieś tam sobie wyjeżdżają. No i tak właśnie można sobie zrobić taką, taką zabawkę i też taki model. To jest na pewno kultowy, kultowy samochód P R L-u, to trzeba pamiętać. Dlatego mówię tak, nie do końca jest to nietypowy film. Po prostu typowy samochód P R L-u. Klasyka. Nie można powiedzieć, że nie. Także jak ktoś chce, niech kopiuje. Dzięki za oglądanie. Cześć, do następnego.